Widać, że jest stromo?
Tak.
Dobra, cześć widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jesteśmy znowu na Kazurze z Marcinem. Cześć Marcin. No i dzisiaj jesteśmy w części Kazoory, gdzie w ogóle nikt nie wiedział, że tu jest coś takiego. Czyli zupełnie po drugiej stronie od y, dirtowej sekcji. E, są tu takie stromizny i sobie na razie po nich pozjeżdżamy, a potem, ja już to zobaczyłem, tam gdzie stoi Marcin, e, to tam gdzie są ślady opon, można się wybić i tam wskoczyć w okolice tego białego kamienia, tam jest takie lądowanie. Także pozjeżdżamy sobie trochę po stromiznach. Poro... No i dobra, jedziemy, nie ma co gadać. Ale mnie wdupcyło. Bardzo dobre zjazdy tutaj są. E, I co? I teraz jeszcze spróbujemy tak fajnie long jump contest. Oczywiście jak ja jeżdżę z Marcinem, to na każdych próbach Marcin robi wszystko lepiej niż ja. Ale nieważne, ale po prostu Marcin umie jeździć. No, stąd się wybijamy i tam jest lądowanie gdzieś w trawie. No i git. To stań Agata dalej, pokaż perspektywę i, i, i high jump, yy, czy tam long jump. Ej, wpadłem w ten kamień. Dawaj tutaj trial trzeba zrobić. O kurwa, nie tak chciałem.
Yo!
Yo! Aj! Kurde.
Ten się rusza.
Bo jak, jak przednie koło mi wyląduje już na tej drugiej kłodzie, to już z młota chyba będę mógł je przerzucić.
O nie, gówno. Ustawić
Miały być strome zjazdy, ale jest street trial.
trial.
To nawet nie jest street. Nawet nie do końca trial, ale git. O kur...
Aj, prawie.
Ja bym tylko chciał przejechać, nie?
Kurde!
Kurde.
Połamie dzisiaj ten rok.
Dobra, karbon, karbon jest mocny.
Miałem inny plan na ten odcinek, ale
Ale jak zwykle coś mi...
będzie dwadzieścia cztery godziny session na dwóch kłodach. LOL! Ja się boję, że nawet jak złapię dobrą pozycję, to nie będzie dało rady tak szarpnąć na tej drugiej kłodzie.
No, trudno jest bardzo.
No i sza... Jeee!
Jezu, ale wyszarpane.
Dobrze.
Ah.
Żółwols. Masakra. Marcinowi udało się pierwszemu, nikt się tego nie spodziewał. Wyglądamy w ogóle dzisiaj jedno czarno i on na czarno, nie? I rowery też czarne. Jedyny słuszny kolor. Dobra, yy, no co to, co teraz ja katuję, może zdążę przed zachodem słońca. <laughs> Za cztery godziny. Dropping. Au! Moje nadgarstki nie wytrzymują tych jazd. Muszę bardziej na manualem lądować. I to takim chamskim manualem.
A spróbuj to przygrać tak.
Takim do backflipa już.
O tak. Gdzie wybijesz bardziej do manuala, na plecy poleci.
Kurde, nie, dam radę, dam radę.
O, widzisz?
No kur... Za pedałem się zatrzymałem.
Ajajaj. Z drugiej strony spróbuję, jest łatwiej.
Domyślam się, że jest łatwiej, bo jest z górki. Ty, Marcin, a jak ty lądowałeś tutaj, zaciskałeś hamulce, jak przednie koło stawało na tym?
No od razu.
I potem z hamulcy szarpałeś.
A może i tak z korby.
Bo ja nie zaciskałem hamulca.
No wiesz, tutaj jest...
I w tamtej pozycji powinienem zablokować koła, złapać równowagę i szarpnąć.
Ej, ciebie tak dobija, jakbyś taką dobrą, dobrej wielkości hopę tak przeleciał. Idź.
No stary!
Idźmy stąd już.
Nie, Marcin, nie.
A może jednak?
No głupolu już. A coś sobie zrobisz zaraz.
No kur... jakbym odpuścił teraz, to bym był debilem.
No będziesz debilem, jak będziesz dalej to próbował.
A wiecie o życiu. O amatorzy.
Tak trudne. W szoku.
Jo! <laughs> Ty! To ciekawe, czy było słychać. Mówię, przymknę zawias, nie? O, ty, ale z dwadzieścia prób to było. Pu, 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 pu. Udało się. Dobra, idziemy robić coś fajniejszego. I'm so stoked. Jakimś, ja nigdy nie przejechałem nawet ze środka tego drugiego, a teraz jakimś cudem po prostu mówię: It's time to send it!
To na prędkości zapomnę.
Ora, git. <laughs> Udało mi się i w tej całej euforii i radości zapomniałem o tym, że w końcu nie pojechałem dobrze tej skarpy, bo... bo... Chodźcie! Bo tu są takie trzy wdupcatory. Trzeba się chyba stąd wybić, nie?
Bardziej, bardziej z prawej i nie w tą stronę, Michał.
Wyskoczyć.
Bo jak tak lądujesz...
<sighs> Już nawet nie wiem, co powiedzieć.
Ała.
Strasznie mnie zmęczyły te triale.
Nie mów już nic.
Zrobiłem wszystko źle. Walnąłem we wszystko. Źle się wyskoczyłem, głowę urwałem. Podstawowy jiber uliczny z hamulca.
Nie podstawowy jigger z ulicy. O nie. <laughs> Dobra, ty, nie, ty nie zrobiłeś, ja nie zrobiłem.
Dobra, cięcie, cięcie.
Jeszcze raz.
Ale nie...
Spróbuję to samo.
To jest właśnie jeżdżenie z Marcinem, że nawet jak zrobisz coś fajnego i wiesz, chcesz, tak się cieszysz przed sobą, to Marcin przyjdzie, zrobi wszystko lepiej i masz taki cios. Cios w serducho.
Nie no, nie jest źle.
A co do ciosów, <laughs> to idziemy na hopę na flat.
Ej, bo ja nie zrobiłem tego pod planta w końcu.
Wyk.
Yo!
O.
Gigi!
Dolo. Wjeżdżamy stamtąd.
No.
Tu robimy bunny hop.
Bunny hop.
Lecimy. I wklejamy się w tego czopa. A potem to nie trzeba tam to większe wybicie gdzieś tam się wkleić. <laughs>
Gitara. Psujemy rowery, odcinek dwudziesty czwarty. Bardzo zabawne. That's a crazy boy! Bo ja na tej półeczce zahamowałem, to źle.
To nie, to źle.
No dobra. I might try it again. Chyba git, nie?
Git.
Git! Hopa na flat. Wiecie, już dawno nie, nie skaczę schodów i streetów, ale, ale kurde, jednak mi zostało takie trochę, żeby dobi-, dobić zawieszenie, to czasami lubię.
Nie, no to jest skąd.
I mamy taką hopę. Ktoś to chyba budował, nie? Bo samo nie powstało coś takiego. Może dziesięć lat temu też ludzie mieli takie fanaberie, żeby skakać na flat.
Możliwe, że
Także zjeżdżamy z góry, wybijamy się i to tyle jest lądowania.
i wklejamy się tu.
Za to potem jest drzewo.
A potem jest tylko błoto i śliskie.
Trochę za wolno. Trzeba jechać szybciej. Szybko i nisko, racingowo. Mi wystarczy. Bo mnie boli już skakanie takie. Nie chce mi się.
Znaczy, jak umiesz lądować, to nie boli.
No ja nie umiem. Tylko jak głową cały czas. Uuu, To nieprzytomny chodzę.
No to trzeba nogami tak.
Dobra, mi wystarczy. Powiedzmy, że zaliczone to jest. To co, idziemy? Marcin, ty to skoczysz?
Idziemy spuszczać powietrze z kół.
Idziemy. Dotarliśmy w końcu na nasze ukochane półpiętro. Na G B Area. <laughs> Arena dobrego Jeepa. Tak może to nazwać, co?
To co? No to nie umiem tych hopek skakać, ja nie wiem. Ale te bandy? Chyba sobie pojedziemy z Marcinem, co? Damy sobie może jakiegoś brapa spróbuję. Pompowałem wczoraj koło, bo byłem na hopkach. I mam trzy bary, ale zobaczymy, jak na trzy barach nie będzie fajnie, no to zrzucimy.
Ja mam podobnie.
Marcin ma podobnie.
Ciśnienie.
Pokaż go, jak stoi dumny.
Co?
Mówię, że stoisz dumny z siebie.
Dobra, jeździć.
Dropping in.
Ale nie.
Nie umiem jeździć. Marcin? Pamiętasz, co mówiłem chwilę temu, że on zawsze przychodzi i disuje ciebie? Dobre było! Dobre było! Chodź, Agata, ja pokażę, bo mówiłem w pierwszym odcinku KAZOORA Vlogu. Widać, że ta banda <laughs> no nijak nie celuje na profil tej drugiej. I ona wyprowadza dokładnie w tamtego brapa, w miejsce brapowe i dlatego ludzie stamtąd wyskakiwali. Mam trzy bary w tylnym kole i chyba spuszczę ciśnienie.
No już, kurz.
<laughs>
Nie.
Nie. Agata poszła ziemia?
Ale Michał, już widać.
Ona jest teraz za miękka, wiesz, Marcin?
No jest dla mnie kafe.
A przez wszystko.
Pięć minut minęło, za dużo spuściłem tego ciśnienia, był jeden bar. Teraz jest jeden sześć, jeden sześć, czyli tak zdroworozsądkowo myślę, że w enduro tak jeżdżą przy siedemdziesięciu kilogramach. Coś było słychać chyba, nie?
No, było.
Dobra. jeden sześć bara, no to już był prawie dźwięk brapa, nie? Także jestem prawie zadowolony. Marcin, pojedziemy sobie w pociągu jeszcze?
Możemy.
Szybki pociąg. Też z bliska, żeby było słychać, czy opony się zwijają ładnie.
Michał? No pojedź tak, żeby się tutaj ta banda wywaliła trochę na wprost i w tym miejscu wejdź.
Nie wiem, czy będzie lepiej, ale kończymy to. Poczułem, że ty uciekł, jestem zadowolony.
To nie.
No i właśnie, o to właśnie chodziło, że kończymy. <laughs> Cały jesteś?
A.
Ty to to co ostatnio miał. To co ostatnio. Takim akcentem nieprzyjemnym Marcin umarł w bandzie. Kończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnych. Mam nadzieję, że Kazoora wam, vlogi wam się podobają, bo tu jest przepięknie.
Ała.
Cześć.